Bo tam musi być trochę ciemno.
Stary, ale cave'y. Złoto widzę.
Czuję zombiaka.
Wyczuwasz go na kilometr.
Jeszcze powinien zrobić taki łaf, łaf, łaf.
Dobra, Sunia, dobra.
Ty to masz wypała.
Ej, w sumie jestem ciekaw, ile już się to... ile już mamy nagrane.
Ojej! Stary, prawie wbiegłem w tą lawę. Za dużo jest.
<laughs> Tak. Lawy. <laughs>
<laughs>
Lapis.
O, lapis. Ej! Fuck! Ty świnio!
Tu, je, tu jest woda gdzieś.
<laughs> Świnio! Zginę! Shit! Nie trać moich itemów, nie!
Uratuję cię. Dobra, teleportuj, już nie będę, wyrzucam ten, tą lawę. Proszę.
Ej, tu była woda zaraz obok.
Gdzie ty jesteś?
Fuck, creeper, fuck, fuck, kurwa, spierdalam. Fuck, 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 fuck.
Jakie przeżycie.
Czai się za rogiem, uważaj tam.
Gdzie? A, jaki milutki.
Krew.
Jebudu.
Ej, do mnie wpadły te twoje punkty expa.
E, tam w sumie nie, nie zależy na tych punktach, bo nie wiem, po co to jest, te punkciki. Po co to w ogóle jest, te punkciki?
Mm.
Po to by się...
Masz, mają, mają zastosowania.
Po co?
W jeden osiem nie mają zastosowania.
Mhm.
Dopiero w jeden dziewięć będą miały. Kurde, ręka mi.
By się polansować po mieście, mam dziewięćset tysięcy punkcików.
Nie, skąd to?
Coś mi zdrętwiała noga.
To mnie ręka.
<laughs>
Naprawdę.
Cie, ciebie ręka?
Tak.
Ciekawe co snajpera.
Ej, no Zoom, bierz te twoje rzeczy.
Coś po środku.
<laughs>
To już nie ta lata.
Weź sobie te rzeczy w końcu.
No nie mogę, bo jestem zlogowany.
Mhm. Mi się to podoba ta funkcja tab na serwerze.
W tym momencie śnieg.
Jaka?
Tab.
A, że widać kto jest.
Lista. Tak choćby ze Steama.
Jak ci się podoba, to się z nią pobierz.
Z C S a. <laughs>
O, złoto mam.
Ej, ej, mam pomysł.
Pobierz.
Ej, pobierasz się z funkcją tab, nie? I e, <laughs> ksiądz mówi a, a coś tam. E, nie, czy, czy, nie, czy bierzesz, czy bierzesz Masida za męża, ona tap.
Czy bierzesz taba ze so sobie za żonę? Tap. <laughs> Dobra, spokój, tap.
<laughs> O ludzie.
Ej. Wyszedłem, wszedłem, ała. <laughs> Mikrofon, sorry. Wszedłem dopiero.
Już walisz mikrofon, no ładnie.
Aj, ale teraz pytanie, jak my, jak my wrócimy tam do domku?
Nikt nie zapisał kordów, cholera. O!
A na co kordy?
Na nasz dom.
Aha.
Dobra, uspokoiłem się.
A przecież... Aha, no tak, w sumie tak.
<laughs>
<laughs>
Ja, ja ogólnie, ja ogólnie idę...
Ej, na serwa to
Diamonty.
idziesz.
Aż dwa diamonty. Diamonty.
Ej, ktoś mi ukradł kilofa. To jest nie fair. I łuk mi ktoś ukradł. Ej, to jest nie fair.
Ja nie.
Ja mam łuk, jak coś.
No, a, a kilof?
Zależy jaki.
<laughs>
Eee, z Irona.
No mam jakieś ironowe.
Jest tak poniżej połowy zużyty.
Poniżej połowy zużyty, no to znajdzie się taki. Patrzymy, a jutro tsunami Katrina.
<laughs> Nie, on taki laserowy robi. A snajper, gdzie ty jesteś? Oddawaj mi rzeczy.
Ja kopię do góry, bo...
Oddałem ci snajper. E, Masid. Ej, wpadłem do lawy.
Zoom.
Ła! No nie! <laughs> Moje itemy.
Ej, powiedz, że nie mów, że miałeś diamenty.
Nie miałem diamentów, ale miałem trzydzieści dziewięć węgla i dziewiętnaście irona. Oraz miałem swoje wszystkie itemy i miałem siedem strzał. Nie! Ej, i zrespiłem się w wodzie.
Ej, to zrespiło się...
W wodzie pada deszcz.
W wodzie pada deszcz.
Rozumiecie? Ej, w wodzie jestem pod wodą i pada w niej deszcz.
Aha.
Znalazłem wyjście w końcu.
A ja nie. Aż to... No.
O Jezu, czekajcie chwilę. Taki pyszny będzie ten odcinek, ale dobra.
Ej, stary.
No.
Idź tam.
Gdzie?
Albo stój tu. Stój tu. Odsuń. Ej, <laughs> odsuńcie się. Zoom. Ja zaraz zrobię wyjście.
Ej, bo mi Masid pcha. Ej, to jest za dużo ludzi. Ła.
O-o.
Au. Ej, co mnie atakuje? Masid.
Ej, tu jest ciasno.
Nie, nie wchodź mi w tekstury. A.
O, idźcie, odejdźcie mi stąd, no.
No, mm.
Dzięki, Masid, zrobiłeś mi windę.
Spoko.
Ej, a.
A teraz gdzie jesteśmy? Ej, co to mnie gryzie? Coś mnie gryzie.
Kaktu, kaktus.
<laughs>
Ej, szukajcie grzyba na dachu.
Tak, na pewno go znajdę z moim farem.
Mm.
Jak ja nie widzę, to jest pięć metrów przede mną. Już was nie widzę zresztą.
Aha.
My jesteśmy krasnoludki. Hopsasa, hopsasa.
No nie mówcie, że tutaj pada deszcz. No. Jezus, lagi. Snajper Justinie Bieberze gonię cię. Zabiję cię! Jezus, to za chaotyczny odcinek.
Ej, spadłem z mojej własnej wieży.
Mhm.
<laughs>
A ja już wiem, gdzie jesteśmy. I wiem, gdzie jest domek.
A gdzie ty jesteś?
Daleko.
To fajnie. <laughs> Już wiemy, nie?
<laughs> A teleportujcie się. Jeszcze do domku, jeszcze trochę, bo już widziałem tą lawę naszą. Te źródełko.
Ej, gdzie ty jesteś?
No idę. Do domku.
A dobra, widzę, wiem już gdzie jesteśmy, no.
No, przy tej lawie, nie?
Aha, snajper, jestem szybszy od ciebie. Ła, ha, ha, ha.
Stary, ja nie mam żarcia. Ej, zostaw mi tą krowę, proszę.
A to właśnie coś zjadłeś. Ja takie... Ja nie mam żarcia.
No i tak, tak to słychać, nie? Takie...
Ej, no. Gdzie ja jestem? Kurde.
Jak jeszcze zamknie usta.
Masis napisałem. My, mm. Zamiast Masis napisałem Masis.
A, widzę domek.
No.
Też widzę. Też widzę. Idę do niego.
Ja nie widzę. No. Ja nie widzę. Ja L K S.
O.
<laughs> Kiedyś byłem takim większym fanem L K S-u, ale odkąd tutaj się przeniosłem i odkąd L K S dał...
Wiecie, co teraz mi się stało? Mów, mów. Szybko, mów. Mam też, też do, do powiedzenia. Skopiowałem teraz wiaderko z lawą.
Jak?
Postawiłem lawę i, i ten, wziąłem lawę. Lawa jest na wodzie i mam jeszcze raz tą wiaderko z lawą.
Ej, Creeper mnie goni, ław!
Mm, lol.
Ej, tam są cztery endermany na górze, widzisz to? Wszystkie giną.
Widzę, widzę, widzę.
Wszystkie giną przez deszcz. To ty dzisiaj Zoom...
I to będziemy powoli kończyć chyba, nie?
To, no to ty właśnie chciałem to powiedzieć, Zoom dzisiaj zakończasz jakimś czymś nasz odcinek, ja idę do mojego domu.
Ja też.
Hmm. Co by tutaj ten, e, pomyśl, po, po, co by tu powiedzieć? Tak.
O, będzie jeszcze odcinek, za niedługo będzie...
Eee,
<laughs> za niedługo będzie odcinek ogłaszający ten konkurs.
Tak, to będzie ogólnie, no. <laughs> To będzie ogólnie, no.
Będzie no, już wszyscy wiedzą co, no.
Jak, czekaj. <laughs> Ja, tak, ja tak kończę w taki sposób, tak. O tak. To cześć. No.
No, oddajemy już.
To jest, to jest mój ryk pożeg- pożegnalny. A może ktoś chce usłyszeć Czubakę? O, grzybek.
Nie.
<laughs> Wiedziałem.
Dobra, no to ja jako, jako Justin Bieber. Dobra, no to kończymy. Na razie.
Siemka.
Siema.